Przejścia podziemne w Warszawie są specyficzną i na ogół bardzo zaniedbanymi przestrzenią. Służą właściwie tylko po to, żeby szybko przejść na drugą stronę. Bo przejście do podziemi rzeczywiście zawsze kojarzy się z jakimś takim smutnym i ponurym zejściem w dół. To się niemile jakoś kojarzy. A pomysł się zrodził w głowie. Po prostu postanowiłam ożywić to miejsce, które znam, bo jestem mieszkanką Saskiej Kępy i tędy chodzę, spacerując z moimi dziećmi. I zrodził się po prostu taki pomysł, żeby z tego przejścia podziemnego zrobić gabinet krzywych luster. To jest projekt miejski, projekty miejskie w tej chwili już są normą, nie są niczym dziwnym ani niczym nowym. Wszyscy właściwie robią miejskie projekty i może to się wydawać śmieszne, ale mi się wydaje, że rzeczywiście takie miejskie projekty należą się miastu i jego mieszkańcom. Ten projekt powstał z myślą o takich przestrzeniach, które trudno rewitalizować, na które nie ma może środków, pieniędzy, funduszy na rewitalizację takich miejsc. Ten dystans, podczas którego patrzysz na swoje krzywe odbicie w lustrze, powoduje, że jesteś zupełnie innym człowiekiem, milszym, fajniejszym dla drugiej osoby, dla drugiego przechodnia. Ja myślę, że tego ciągle brakuje i mam nadzieję, że ten projekt do tego się przyczyni.